Panie, czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś? Umartwialiśmy siebie, a Tyś tego nie uznał. Otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie i uciskacie wszystkich waszych robotników. Otóż pościcie wśród waśni i sporów i wśród bicia niegodziwą pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, żeby się rozlegał zgiełk wasz na wysokości. Czyż ja taki post jak ten wybieram sobie w dniu, w którym się człowiek umartwia? Czy zwiesić głowę jak sitowie i użyć woru z popiołem za posłanie? Czyż to nazwiesz postem i dniem miłym dla Pana? Czyż nie jest raczej ten post, który wybieram, rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić wolno uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Sprawiedliwość twoja poprzedzać cię będzie, chwała Pana iść będzie za tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, on rzecze, oto jestem. Nie wiem, czy wam się zdarzyło kiedyś coś takiego, że ktoś przyszedł na przykład na wasze imieniny czy urodziny, czy prosto was odwiedził i przyjechał skądś może i przywiózł wam jakiś podarek, jakiś prezent. Daje wam ten prezent, ty patrzysz na to, uśmiechasz się, dziękujesz, o jak pięknie. A myślisz sobie w głowie, a po co mi to? A co ja z tym będę robił? Ten prezent, który zupełnie jest ci niepotrzebny, nawet tylko jest jakiś balast, nie wiadomo co z tym zrobić, czy to komuś oddać, czy to wyrzucić, czy, czy to gdzieś schować, niech sobie leży. Ale wiesz, że ty tego nie będziesz używał, że to jest ci zupełnie, zupełnie niepotrzebne. Bywa, bywają czasem takie prezenty, ale ten, kto daje ten prezent, cieszy się, ale mu dałem prezent, ale go doceniłem, zauważyłem, ale jestem życzliwy dla niego. Ale ten człowiek nie pomyślał, ciekawe, co jemu się przyda, co jemu będzie takie dobre, co jemu się spodoba, co sprawi mu radość. I czasem tak wygląda właśnie nasz post. Przynosimy Panu Bogu jakieś takie prezenty, jakieś takie nasze posty, które są Panu Bogu do niczego niepotrzebne. I Pan Bóg właśnie o tym dzisiaj mówi. Czemu ludzie pytają Pana Boga, czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś, umartwialiśmy się, a Tyś tego nie uznał? A Pan Bóg mówi, czy ja taki post jak ten wybieram sobie? W dniu waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie, uciskacie wszystkich waszych robotników, pościcie wśród waśni i sporów, wśród bicia niegodziwą pięścią. Nie pośćcie tak. Czy nie jest raczej ten post, który ja wybieram, rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić wolno uciśnionych, wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój gleb, dzielić swój chleb z głodnym. Czyli uczynki miłosierdzia, dzielić swój chleb, czyli post to nie jest tylko to, że ja czegoś nie będę jadł, a na przykład wezmę chleb, normalnie bym go zjadł cały, czy jakieś tam na przykład ciastko, Bym zjadł cały, a obok stoi człowiek, który nie może sobie pozwolić na takie ciastko, jest głodny, no to ja przełamię, dam połowę, a zjem tylko połowę. Czyli nie tylko to, że ja się czegoś wyrzekam, że ja się umartwiam, ale umartwiam się, wyrzekam się, żeby komuś dać. Sam te, tego nie będę na przykład jadł, żeby dać to komuś innemu. Na przykład na coś nie wydam pieniądze, żeby te pieniądze dać komuś biednemu. Dzielić swój chleb z głodnym. Ale też Pan Bóg mówi, że post nie może być taki, że pościcie wśród waśni i sporów. No my nie będziemy jedli cukierków, nie będziemy jedli mięsa. Och, jaki wielki post przynoszę Panu Bogu. Panie Boże, to powinieneś się bardzo ucieszyć z tego, że ja Ci tu przynoszę taki post. A Pan Bóg mówi, no fajnie, fajnie, no dobrze, ale słuchaj, zobacz, kłócisz się ciągle z człowiekiem, obrażasz męża, żonę, na swoich robotników krzyczysz, jesteś nieżyczliwy dla ludzi, ciągle jakiś taki podwyższasz głos. A może trzeba by od tego zacząć, może zjedz sobie tego cukierka, zjedz to mięso, ale nie obrażaj ludzi, bądź dla nich życzliwy, bądź spokojny, nie podnoś głosu. A może coś innego, może Pan Bóg pokaże jakieś inne miejsce, że na przykład no, zostaw te gry komputerowe, pobądź trochę z rodziną, poświęć trochę czasu innym, żeby coś pomóc, posłużyć, a nie tylko to, co jest twoim jakimś, jakąś przyjemnością. Może coś takiego, żebyśmy pomyśleli, Panie Boże, jaki post Ty wybierasz, jaki post Tobie się podoba? Może dzisiaj warto by zmienić postanowienie na Wielki Post, żebyśmy sobie wzięli na przykład nie jeść cukierków, a dzisiaj Pan Bóg nam pokazuje, a zobacz, zobacz, co robisz, zobacz, jak Ty się zachowujesz. Popracuj nad tym. Weź sobie na post, że nie będziesz podnosił głosu, że nie będziesz krzyczał, nie będziesz obrażał innych, że będziesz życzliwy dla swojej żony, dla męża. Może jakieś takie bardzo konkretne, ja nad czymś popracuję. Może trzeba zmienić to postanowienie albo dodać do postanowienia bardziej. Te cukierki postaram się ich nie jeść, ale ważniejsze jest to, Pan Bóg mi dzisiaj to pokazuje, żebym popracował nad tą swoją wadą, która jest we mnie. Spróbujmy dzisiaj pomyśleć, na, na co pokazuje Pan Bóg. I też uczynki miłosierdzia. Pomagać drugiemu człowiekowi, podzielić się tym właśnie chlebem, dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzać w dom biednych tułaczy. Bardzo ciekawe, nie tylko biednym dać złotówkę, dać jakiś grosz, ale wprowadzić w dom. To jest coś dużo trudniejszego. Nawet jeśli nie dosłownie wprowadzić dom, ale na przykład chodzi o to, że nie tylko ja dam, rzucę jakiś pieniążek i uciekam, ale ja porozmawiam z tym człowiekiem. Ja siądę z nim może za stołem.
Może ja z nim razem coś zrobię, popracuję. Może ja zrobię mu jakiś obiad albo chociaż herbaty. Postawię jakieś ciastka. Te słodycze, których ja się wyrzekłem na post, ja ugoszczę tymi słodyczami jego, biednego. Porozmawiam z nim jak z człowiekiem, żeby on się poczuł człowiekiem, że ktoś z nim chce rozmawiać, a nie jest tylko żebrakiem, który ciągle prosi o pieniądze. To jest dużo trudniejsze. Łatwiej jest zostawić pieniądz i poszliśmy sobie i mamy wrażenie już jałmużny, żeśmy dali człowiekowi. Nagiego, którego ujrzysz, przyodziej. Nagiego, którego ujrzysz. No, nagich może nie tak często widzimy, ale na przykład człowiek, który ma bardzo już starą, stare ubranie, odzież już taką znoszoną i nie ma pieniędzy na to, żeby sobie kupić coś dobrego. A ja mam jakieś dobre rzeczy w szafie, ty, pełna szafa tego, tych rzeczy jest, no to wezmę sobie, nawet jak mi trochę szkoda tego. Oddam temu człowiekowi. No, najpierw mi szkoda, ale później jaka będzie radość. To jest właśnie odzieć nagiego. I co Pan Bóg obiecuje? Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Chcesz być zdrowy? Czyń uczynki miłosierdzia. Pomóż biednemu. Pomóż człowiekowi z całego serca. Będziesz zdrowszy. Tak Słowo Boże obiecuje. Pan Bóg dzisiaj obiecuje w swoim słowie, że jeśli będziesz się dzielił z biednym, będziesz czynił uczynki miłosierdzia, będziesz zdrowszy. Rozkwitnie szybko twe zdrowie. Dzisiejsza obietnica, możemy sprawdzić. Zróbmy jakiś dobry uczynek, konkretny, dobry uczynek miłości bliźniego, miłosierdzia. I zobaczymy, może się poczujemy lepiej. Dzisiejsza Ewangelia po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą. Jezus im rzekł, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki oblubieniec jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im oblubieńca, wtedy będą pościć. Ciekawa sprawa, o tym już żeśmy kiedyś mówili w czasie rozmyślania nad podobnym tekstem Ewangelii, że słyszymy, uczniowie Jana przyszli do Niego i zapytali, dlaczego my i faryzeusze pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą. Co za uczniowie Jana? Przecież Jan już dawno umarł, zabili go, odcięli mu głowę. Jacy uczniowie Jana? Przecież uczniowie Jana, Jan pokazał, oto baranek Boży, uczniowie Jana poszli za Jezusem. To są też apostołowie. Co to są za uczniowie Jana? Uczniowie Jana to ludzie, którzy byli wierni Janowi, wierni tradycji Jana, wierni ascezie, umartwieniu, takiemu wielkiemu umartwieniu Jana, tej pokucie Jana. I Jan pokazywał im, oto baranek Boży, a oni nie poszli za nim. Nie, ty jesteś dla nas mistrzem, ty jesteś naszym guru, ty, Jan. Chociaż Jan pokazywał, idźcie za Jezusem, oni nie poszli. I kiedy Jan umarł, oni zostali wierni temu, co pokazywał, co, co mówił, czego uczył i jak żył Jan. I oni byli, przestrzegali wszystkich przepisów bardzo konkretnie, bardzo radykalnie, ale nie poszli za Jezusem. Ten radykalizm nie przyprowadził ich do Jezusa. I oni przychodzą do Jezusa z pretensjami.
Czemu twoi uczniowie nie poszczą? Oni nie szukają sensu. I Jezus próbuje im wyjaśnić, że wy spójrzcie na sens tego postu. Nie tylko trzeba przestrzegać, bo tak Jan robił, ale że post ma prowadzić do Boga. Ma otwierać serce dla Boga. Jeżeli on nie otwiera serca dla Boga, to nie ma sensu. I być może my też z roku na rok w czasie Wielkiego Postu nie jemy mięsa, nie jemy cukierków, nie pijemy alkoholu, nie pali, nie palimy papierosów, czegoś tam nie robimy. Zawsze, każdego roku przestrzegam tego. Ale czy ty myślisz o Panu Bogu? Czy to cię przybliża do Pana Boga? A może trzeba by było na przykład, nie jem cukierka, chce mi się zjeść cukierka, a wiem, że w czasie postu ja nie jem cukierków, to ja widzę tego cukierka i mówię: Panie Boże, ze względu na Ciebie, z miłości do Ciebie, ponieważ Ty za mnie umarłeś na krzyżu i dzisiaj jest piątek, kiedy rozważamy drogę krzyżową, Panie Jezu, niech to moje umartwienie będzie chociaż jakąś taką małą pomocą w Twoim cierpieniu. Z miłości do Ciebie, żeby jeszcze bardziej moje serce otworzyło się na Ciebie. Wyrzekam się tego cukierka, nie chcę tego jeść. Umartwiam się, ale to ze względu na Ciebie, bo chcę, żeby dzięki temu być bliżej Ciebie, bardziej się Tobie podobać. Spróbujmy budzić taką intencję postu, intencję dobrych uczynków. I słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, i że wśród waśni sporów nie, nie ma co pościć. I słyszymy też w Ewangelii, że ci uczniowie Jana zaczęli krytykować, denerwować się na, na Jezusa i jego uczniów. Może też warto popracować, żeby ten post był takim y, trochę ciszej, trochę spokojniej. Nie krzyczymy, nie podnosimy głosu, nie kłócimy się. Spróbuj może, no dzisiaj chociażby tak spróbować. Nie będę, nawet jak ktoś mnie zdenerwuje, trochę się wezmę w garść i no dzisiaj piątek, no dzisiaj Wielki Post. No nie mogę krzyczeć na tego człowieka, nie mogę się z nim kłócić, nie mogę się na niego obrażać. Muszę przebaczyć temu człowiekowi, bo dzisiaj jest piątek, bo dzisiaj jest Wielki Post, ze względu na Jezusa, z miłości do Niego. Spróbujmy dziś tak trochę może głębiej, bardziej świadomie przeżywać ten post i żeby to był post taki, który podoba się Panu Bogu. I zachęcam, zapraszam, żeby dziś uczestniczyć w drodze krzyżowej, żeby pójść do kościoła na drogę krzyżową. Jak nie możemy pójść do kościoła, to może sami sobie chociaż porozmyślać nad męką, nad śmiercią Jezusa Chrystusa, nad tajemnicami drogi krzyżowej. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem.